Yo, siemano widzowie, z tej strony X R i dzisiaj nagrywam odcinek z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj będziemy sobie podsumować update'ik. Będziemy sobie w dodatku robili konkursik, o którym na, już na samym starcie wspominam. Żeby nie było. Dzisiaj jest do wygrania do koń-, do dwudziestej. No nie no, tak do piątku. Nie, w sumie jak będzie chociaż troszkę komentarzy, jest wygrana pet sto dziewięć koła, więc no jakby dla kogoś to jest dobre, no to proszę się zgłaszać. Co trzeba zrobić? Zostawić suba ze dzwoneczkiem, y, lajka dać i napisać w komentarzu, tu wam napiszę, żeby nie było, takie coś. I po prostu to już będzie oznaka, że się zgłosiliście do konkursu. Ja będę losował na kole fortuny, no w sensie w aplikacji, ale cicho tam. Będę losował i zostawcie, ogólnie możecie zostawić sobie lajka, jak nie wspomniałem. Jezu, znowu, serio, jak nagrywam, muszę to mieć. Będziecie mieli to chyba zamazane, jak mi się uda. Dobra, to trzeba napisać P S dziewięćdziesiąt dziewięć i będzie można wygrać, no tego peta po prostu, tego sto dziewięć koła. Dobra, przejdźmy do tego, co dodali. Mm, no, dobra, zaczynamy. Co dodali? Y, zmienili tekstury potek na... Już jest nawet jedynka Diamond Potion, chyba była. Zmienili tekstury potek na diamenty. Co dodali? Mamy konewkę. Do czego? Do takich nasion. Tutaj mamy takie Instaplant kapsule. Nie wiem, czy to dobrze czytam. Yy, chyba z enchantów nic nie dodali. Tu też nic nie dodali, więc tu w sumie dodali osiem jajek, osiem krain. Co mamy jeszcze? Upgrade fruit. To było na pięćdziesiątej drugiej krainie. Tutaj. Bamboo Forest. Nie no, serio, sorry widzowie za lagi. Dobra. Tutaj mamy Upgrade Fruits. I wystarczy... No ja nie mam akurat owocków, bo kurde wydawałem. Jak wsadzicie dwadzieścia, można to byle jakich, nie trzeba. No to można sobie o tak wrzucić i to będzie gotowe. Co mamy drugie? Coś, co zaskakuje. Oczywiście.
Tutaj mamy coś, czego nikt się nie spodziewał. A ogród mamy. Ogród w Pet Simulatorze. Rozumie to ktoś? Teraz sobie tu podejdę. Ja już sobie tu wstawiałem ogólnie. Od początku nie nagrywałem z peta, więc sorry. Jak w ogóle powstał, to nie nagrywałem od razu. Yy, no i tu sobie wsadzamy. No i to zalewamy. I teraz z tego sobie kojniki... No Boże, lagi. Dobra, no i sobie z tego odbieramy. Oczywiście. No i tu mamy odebrane. Różne są te jakby na diaksiki, na... Akurat teraz na potki użyłem. O. I możemy sobie tak użyć, o, tej kapsuły. I widzicie, no i oczywiście mogę sobie to przyspieszyć wszystko. Tą całą produkcję jakby. Mogę sobie o tak. I ten Instaplant to mogę sobie po prostu tylko raz ulepszyć. W sumie słabe trochę, że mogę tylko jedno. No ale dobra, no. Chociaż jedno, co nie? Jezus, z tą konewką wyglądam zaje po prostu. Dobrze. Przejdźmy do krain. Ogólnie ładnie, no nawet okej. Tu mamy przejście. Już wkrótce. Tu na pewno coś Preston odwali, jakiś sekretny pokój. Jak to Preston? Yy, no tutaj za Robuxy, oczywiście Preston. Tutaj macie klan, najlepszy chyba. Top jeden ze świata. No, fajne mają te, no. No, tu tak się prezentują krainy. Tutaj tak się prezentują. I teraz w sumie możemy sobie przejść do petów. No ja ogólnie nie mam najlepszych petów. Ogólnie nie mam najlepszych, więc za... No jakby nie mam tam za dużo, więc ja tam nie mam jakby petów z jak... jakichś dobrych. Mega, ale no znajdzie się jakiś pecik. I tutaj, no mam jakieś tutaj słabiutkie, w sensie nie wiem. I szczerze, nawet nie wiem, czy jakbym... No, mamy Princess Dragony, Prince Donkey, tu mamy te King... Nie wiem. Nie pytać widzowie. Po prostu mamy nowe peciki. Tutaj już ten Fox. No po prostu mamy nowe pety. Nie będę was z tym zanudzał.
I będziemy sobie... W sumie możemy pójść sobie na coś, bo ja kurde tak gadam, gadam i nie wiem. No, możemy sobie pójść, nie wiem. No ja co chwilę nie wiem, gdzie mam iść, no ja i what the fuck? Po co ja nagrywam te odcinki dla was? Nie no, oczywiście, że do, wiem dla, do czego. Chyba nie myśleliście, że nie wiem czemu. Okej. Yy, no i teraz może sp- sposoby, jak się stać lepszym trochę. To ja oczywiście nie jestem w to jakiś mega, mega dobry. Ja po prostu, no, możecie niszczyć te skrzynie, bo czasami, nie wiem, jakieś buściki wypadną czy coś. Tutaj, y, jak macie mega dobre pety, patrzcie, co można zdziałać. Klik. Robicie klik. Tu robicie klik. I ma się. No po prostu tak y, można uznać. Za bardzo to ja nie wiem też. No ja się nie znam jakby, co jest dobre, bo ja szczerze te moje taktyki, co ja używam, w sensie, bo wam teraz będę opowiadał, no po prostu to ważne to wyzbierać wszystko, bo no z tego fajne nagrody lecą jakby. Zawsze się buścik jakiś przyda, czy jakaś flaga, czy nie wiem, jakiś enchant jak będzie trzeba robić mityczną, czy coś, to się wszystko przyda, więc zbierać po prostu, bo boosty jakieś. No a tutaj co się zdobywa? No oczywiście nie będę was zanudzał przez te cztery minuty, ja sobie to przyspieszę, ale yy, zbierajcie to, tutaj można zdobyć chyba, nie wiem, tu trzeba chyba farmić to, więc widzimy się, jak to mi przyjmie. Dobra widzowie, mi się nie chce tego zbierać, tak szczerze, nie wiem. Ja to robię tylko, żeby te skrzynie sobie pozbierać, a tak w ogóle to nie wiem, jak tego huge'a zdobyć, więc no. No to możemy sobie tu wracać, wracać. Yy, po drugie, yy, niszczyć komety, chesty, no bo to daje też jakby potki, te rzeczy. To też możecie niszczyć. G- no, zapraszać znajomych, to też macie buś- boosta też trochę. Potiony, odpalać frutki. Nie wiem, te... Czasami można też z wędkowania zdobyć, z tych kopania te, tymi łopatami, wiecie o co chodzi, co są te skrzynie. Można też obby przechodzić, ja tam za często nie przechodzę, jak się zdarzy, to se przejdę, ale też warto przechodzić. No i sobie odpalać tu te komety, bo po prostu, no jak mówię, no z tego nagrod-, nagrody lecą na przykład, nie wiem, no czasami mogą wypaść chyba, no <laughs> czasami jednak. No, yy, sobie możecie kupować tutaj, nie wiem, jakieś rzeczy, ja ogólnie to tam nie mam gemów, nie wiem czemu. Ym, Po prostu... No, odbierajcie sobie te gifty, bo nawet da fajna sumka jest z tego. No i co, no, te traveling merchanty są tutaj. Są traveling merchanty, te, no komety, można te rzeczy. No i to kupujcie, widzowie. Szczerze, kupujcie to. Serio. Yy, przez to będziecie mieli nie dość, że dużo tych rzeczy, nie będziecie musieli potem zbierać, męczyć się. Yy, to też się jakby opłaca. Te fruitki, nie wiem, potiony. Wszystko tutaj odbierajcie, bo to jest serio O P. I po prostu... No. Dobrze, yy, teraz itemy sobie odbierzemy. Dobra, flaga. Ale to chociaż coś... No i flagi wstawiajcie, jak zbieracie, nie wiem, farmicie se. No, ale to w sumie na chwilę jest, no. W sensie na pięć minut, więc za długo nie jest. Do Daycare'a, no, Daycare'a znerfili. Ogólnie Daycare jest znerfiony. Teraz. Co jest? trzynaście tysięcy diaksów? Chyba, widzowie, za mocno przenerfiłem się. <laughs> Serio? Chyba tak... Chyba Preston mnie usłyszał. Preston, słyszałeś mnie? Słyszysz mnie? Chyba nie. Dobra. To mamy, jak mamy już dużo diaksów, oczywiście tutaj trzeba je wydać. Nie gadaj, że mam krystal klucz. I mam krystal klucz. Dla was, widzowie, krystala skrzynkę otworzę. Dla was, widzowie. I do... No, otwierajcie sobie te chesty. I idziemy otworzyć. W sumie nie chce mi się tyle iść. Yy, widzowie, zobaczcie, jak szybko przyszłem. To ja sam przyszłem tak szybko. O, mm, przez ścianę, o. Dobra, e, cicho. Dobra, otwieramy. Widzowie, strzelajcie lajkacza, a ja to otwieram. Na trzy, dwa, jeden. Preston, oddawaj mi klucz. Nie no, ale szczerze, że takie coś wypadnie, to ja nie wiedziałem. Preston, klucz oddawaj.
Dobra, widzowie, jeśli wam się podobało, zostawcie lajkacza, mm, subiczka mm, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie- A, i y, sorry, sorry widzowie. Jeszcze zapomniałem przypomnieć, że są tutaj huge, no i są takie jajka i można huge tutaj losowe wydropić, jak coś można huge'a, więc otwierać też jajka. To teraz już nie.